Witam wszystkich hodowców i hodowczynie. Z tego względu, że dzisiaj miała być analiza przed lotem. Miał być wystawiony filmik. Analizy dzisiaj niestety nie będzie, bo nie mamy lotu w sobotę, a przenieśli nam na niedzielę. Korzystając z tego, że trochę wcześniej jestem w domu, wcześniej jak wcześniej, bo godzina 5. Wypuścimy młodzież, one nie latały już naprawdę parę tygodni. Po tej akcji tam z Jastrzębiem miały być wypuszczone, ale to coś zawsze było na głowie. Dzisiaj mamy taki luźniejszy dzień. Odnośnie lotu ostatniego opowiemy jutro może przy tej analizie. Ogólnie brakuje jednego, nie jest źle. Myślałem, że jeszcze coś tam dojdzie, ale nic nie doszło. Pogubili też u nas w klubie. Ja nie wiem, co się dzieje w tym roku, ale widocznie i tak musi być. My selekcjonujemy dalej. Puścimy młode, niech się pobawią trochę. Wstawimy wanienki. I niech poświrują sobie tutaj jarząbka, że tak powiem. Życzę wszystkim powodzenia, bo wiem, że teraz zaczynacie. Pamiętajcie, selekcja, jeszcze raz selekcja, bo do tego jest najlepsza droga, żeby wyselekcjonować gołębie. No dobra, nic, wypuścimy zaraz tę młodzież i niech sobie polata. Pierzą się ładnie, ogólnie tą skorupę już rzucają, nie są jeszcze zaciemniane. Niektóre ładnie wyglądają już jak roczne, ale jeszcze jest czas na to. Także wypuszczamy je, niech sobie polatają.
Czekaj, nie wiem. Czekaj, co tu się zrobiło.
A, wychodzą. One jeszcze altanki nie widziały, o! Jakim się chce latać. A, jeszcze jakoś. Oby bura tylko nie nadleciała. My nie dopuszczamy z młodymi, żeby one za szybko formę złapały. One mają chodzić po dachu, podrywać się. Na formę to jeszcze przyjdzie czas. Niektóre już rzuciły po jednym lotku, ale to niektóre dosłownie. A, to jest to, jak ja lubię zdrowie. Come on, baby, come on. Wypuszczone są dzisiaj na głodnego. Rano nie dostały jeść. Karmione są jeszcze 2 razy dziennie. Naprawdę na bardzo silnej karmie. Rozpłodowa i do tego dużo konopi idzie, tak żeby się rozbudowały. Zresztą co widać po nich.
A, już poszły na plac zabaw swój. <laughs> Dzisiaj podejrzewam, że dach altanki będą zwiedzały, bo coś nowego dla nich. No i to takie się widzicie, takie podrywania tylko są. Na pewno się tam trochę poderwą, ale to mówię, tam parę kółek tylko robią i nie mają nawet kondycji, że tak powiem, bo przypasione to są i to równo. Ale to chodzi o to, żeby, tak jak powtarzam się, na formę przyjdzie czas. O, tak jak mówiłem, że altanki będzie zwiedzanie. Już tu wchodzą na altankę. <laughs> Jak małe dzieci, zaciekawione. Tylko że to właśnie takie latanie na tym dachu to też nie jest dobre właśnie na burę. Bo one koncentrują się, one widzą, że jakiś ruch jest na tym dachu. Tak jak ostatnio właśnie było. O, ta samiczka wyszła też widzę, ale dalej ona z tą skrzydłem, a ta co wróciła po tym jastrzębiu. Na gołębniku tego tak nie widać, a to przyfrunęła i widać od razu, że... No, zaraz im stawimy wanienkę, niech się pokąpią. No dobrze, kochani, nie będziemy tutaj zanudzać. O, poszły na plac zabaw. O, jeden tam się poderwał. Yemen! Yemen! No i to i takie podrywania. No dobrze, kochani, widzimy się jutro na analizie lotu. Lot, tylko przypomnę, 180 km. Jak na razie nie zapowiada się dobrze, bo będzie znowu pod wiatr. Znaczy dla nas dobrze, bo że będzie pod wiatr, o to chodzi. W sumie mógłby się odbyć też i jutro, bo ta pogoda się zmieniła. No, ale zdecydowali tak, to niech będzie tak. Najważniejsze, że lot się odbędzie. I też fajnie, bo Krzysiek akurat będzie na locie, bo on w soboty też pracuje, to miło spędzimy czas. Także pozdrawiamy, do zobaczenia, dobry lot.